Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec do swej Basi mówił zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi płockiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie spocznij.
11 listopada to symboliczna data, święto odzyskania niepodległości przez Polskę. Dzień ten ustanowiono świętem narodowym dopiero ustawą z kwietnia 1937 roku. Do czasu wybuchu II wojny światowej święto obchodzono tylko dwa razy, w 1937 i 1939 roku. Po wojnie Narodowe Święto Niepodległości wróciło do kalendarza oficjalnych świąt państwowych. Główne obchody z udziałem najwyższych władz państwowych odbywają się na placu Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Znajduje się tam grób nieznanego żołnierza. Jest to symboliczny grób wszystkich bohaterów, którzy oddali swoje życie za wolną Polskę.
Cześć, co słychać? Dawno cię nie widziałam. Powiedz, jak tam w szkole?
Ech.
Co się stało? A, rozumiem, szkoła, te słabe oceny, a to oznacza kłopoty i stąd ta mina. Przecież zbliża się długi weekend, już niedługo, 11 listopada, dzień wolny od pracy i od szkoły.
Akurat odpocznę sobie. Właśnie z okazji 11 listopada mamy pracę do napisania z historii i języka polskiego. Oczywiście wszystko jak należy. Wiesz, forma pracy dowolna. Liczy się twórcze podejście do problemu. Problem to ja mam taki, że zupełnie nie wiem, jak się do tej pracy zabrać.
Nie przesadzaj, znam kogoś, kto ci pomoże. Chodź ze mną do mojej babci, ona wie wszystko o I wojnie światowej, legionach, Piłsudskim, a w jednym ułanie to się nawet kochała. Witaj, babciu. Przyszłam z kolegą, który ma ogromny problem z odzyskaniem niepodległości.
Jeżeli mamy jakiś kłopot z wolnością i niepodległością, to raczej z jej zagospodarowaniem niż odzyskaniem. Przecież niedługo kolejna rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości.
Właśnie chciałem zauważyć, że kolejna rocznica tego święta to kolejna praca z historii do napisania.
Ty się nie rozglądaj, tylko skup i posłuchaj, jaka droga wiodła Polaków do wolności.
Słuchajcie, bracia moi, złe dni dla naszej Polski nastały. Trzy sępy na nią krążą i wypatrują co lepszej zdobyczy.
Spójrzcie, tutaj piszą, że wczoraj, a wczoraj był 5 sierpnia 1772 roku. W Petersburgu podpisano konwencję rozbiorową. Od naszej ojczyzny Polski jak toporem odcięto ziemię naszych pradziadów, a braci naszych do innych państw przyłączono.
Straszne to rzeczy się dzieją. Boże, miej nasz kraj i nas samych w swej opiece.
Gazety, gazety, kupujcie ludzie gazety. Najświeższe wiadomości, nasi wrogowie znów atakują. Gazety, gazety. Najnowsze wiadomości prosto z Petersburga. Podpisanie drugiej konwencji rozbiorowej. Najświeższe wiadomości, Polska coraz mniejsza, wykradziono znów nasze cenne polskie ziemie. Nasi bracia pod jarzmem zaborców, gdzie nasze wojsko?
Na skutek drugich rozbiorów państwo polskie zaczęło ulegać powolnej likwidacji, gdyż większość jego obszarów została podzielona pomiędzy Rosję, Prusy i Austrię. Zwiększyły się uciski i represje na ludność polską, która znalazła się pod zaborami.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piaskowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Jednak Polacy, naród dumny i waleczny, śmiało podejmowali próby sprzeciwu. Organizacje spiskowe zaczęły organizować wystąpienia przeciwko zaborcom. Polacy, poderwani do walki przez Tadeusza Kościuszkę, wystąpili zbrojnie w marcu 1794 roku. Doszło do wielu potyczek i bitew, jednak pomimo wielu starań powstanie upadło.
Klęska powstania przyczyniła się do ponownego spotkania przedstawicieli Rosji, Prus i Austrii, którzy 24 października 1795 roku podpisali porozumienie dotyczące podziału ziem polskich. Polska jako odrębne państwo zniknęła z mapy Europy.
Był to smutny czas w historii naszej ojczyzny. Nie było polskiego rządu, ani wojska, ani stolicy. Nie wolno było używać polskiej flagi ani godła. Za mówienie po polsku dzieci były karane, a dorośli trafiali do więzienia.
Żegnaj nam, żegnaj, droga kraino, żegnaj nam kraju ojczysty. Niech dzisiaj jeszcze krew i łzy płyną, niech się upoją tyrany, krew i łzy wzmogą wszelkie kajdany, nędza i ucisk przeminą. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych szeptano w ojców mych domu, prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie, mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie.
Nie ma już Polski na mapach Europy, zaborcy nie pozwalają nam władać naszą nową ojczyzną, ale my, rodzice polscy, dzieciom naszym dziedzictwo polskie przekazywać i pielęgnować będziemy. Synów naszych wychowywać będziemy na walecznych żołnierzy i honorowych Polaków. Przysięgamy.
My, polscy nauczyciele, pomimo zakazów polskiej mowy, uczyć będziemy. Będziemy krzewić polską kulturę i naukę. Zaszczepimy w umysłach naszych dzieci miłość do Polski i do wolnej walki. Wychowamy ich na Praw obywateli państwa polskiego. Przysięgamy.
My, polscy księża, bronić będziemy wiary chrześcijańskiej. Będziemy wspierać naród polski podczas bitwy, walki z zaborcą. Będziemy pielęgnować mowę i kulturę polską. Przysięgamy.
My, żołnierze, pomimo wcierania do obcych wojsk, nie zapominamy, że nadal jesteśmy Polakami. Do końca swych dni szukać będziemy przywódcy, który poprowadzi nas do walki o Polskę. Przysięgamy, że do ostatniej kropli krwi bronić będziemy ojczyzny. Przysięgamy.
Chociaż Polski nie było na mapie Europy, Polacy czynili wysiłki, aby odzyskać wolność. Jan Henryk Dąbrowski utworzył Legiony Polskie we Włoszech.
Marzenia Polaków o wolnej Polsce zaczęły się spełniać, ale dopiero w początkach XX wieku. Człowiekiem, który przyczynił się do odzyskania niepodległości, był Józef Piłsudski, twórca Legionów Polskich, który 3 sierpnia 1914 roku na krakowskich Oleandrach zwrócił się do 144 młodych ludzi w patriotycznym uniesieniu.
Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do Królestwa i przestąpicie granice rosyjskiego zaboru jako czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć za oswobodzenie ojczyzny. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska, i pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię.
Legiony to żołnierska nuta, Legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska buta, Legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez. Pomimo to nie ma zwątpienia, dodał nam sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. Mówili, żeśmy stumanieni, nie wierząc w to, że chcieć to móc. Lecz trwaliśmy osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
Pierwsza wojna światowa osłabiła państwa zaborcze, dzięki czemu stała się możliwa odbudowa niepodległego państwa polskiego. Po 123 latach niewoli, rozbiorów, obcego panowania, w końcu w 1918 roku odrodziło się państwo polskie. Marzenia Polaków stały się rzeczywistością.
Rodacy, kupujcie gazety, koniec wojny, zaborcy pokonani. Polska nareszcie wolna. Rozbrojone wojska austriackie w Krakowie. Utworzenie pierwszego polskiego rządu. Wolność, wolność. Polska wraca na mapy Europy.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, lat 100 swym własnym dźwignęłaś się duchem. Nie przyszły ciebie poprzeć karabiny, nie wiodły za cię bój komety w niebie, nie z Jakubowej zstąpiły drabiny. W pomoc anioły, powstałaś przez siebie. Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia, z ludów jedyny ty lud czystych dłoni, co swym zaborców zdumieniem omiema i sztem zwycięża, jeno że się broni.
Polska to nasza ojczyzna, ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia to jest ta mała, najbliższa ojczyzna, miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko.
Dziś rocznica mojego odzyskania niepodległości. Było to dawno, jeszcze wtedy, gdy nikogo z was nie było na świecie. Pokonałam ich dzięki moim dzieciom, Polakom. Jest rok 2019. <coughs> Jestem chora, chora.
Zjadamy się nawzajem, nienawidzimy, wokół zawiść i zło. Czy możesz to zmienić?
Nie wiem, co to znaczy miłość i przyjaźń. Media mnie karmią agresją. Czy możesz to zmienić?
Mój świat to wirtualny świat gier komputerowych i internetu. Czy możesz to zmienić? Moi rodzice nie mają dla mnie czasu. Jestem hodowany, a nie wychowywany. Czy możesz to zmienić?
A ja codziennie widzę biedę, alkohol i narkotyki. Czy możesz to zmienić?
Kochani, tylko w waszych rękach mój los. Zmieniajcie się, żeby Polska była Polską. Uleczcie mnie, lecząc siebie. Leczcie swe wady. Zmieniajcie świat. Póki czas, póki czas, póki czas.
Cyprian Kamil Norwid powiedział, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Miały tego świadomość przeszłe pokolenia. A czy my rozumiemy swoje obowiązki względem ojczyzny? Czy szanujemy symbole narodowe? Troszczymy się o poprawność języka polskiego? Czy zachowujemy wszystkie polskie tradycje narodowe? Zastanówmy się nad odpowiedzią na te pytania.
Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny, gdy zrozumiesz, to jest Polska.
To jest Polska.
Gdy zobaczysz gdzieś topole królujące ponad polem, to jest Polska.
To jest Polska. Gdy zobaczysz kłowy wrzosy rozłuskane w kroplach rosy, to jest Polska.
To jest Polska.
Kiedy drogim ci jest w życiu żyto srebrne przy księżycu, to jest Polska.
To jest Polska.
Ujrzysz biały krzyż, wycięty hełm i piasek święty, to jest Polska.
To jest Polska.
Nie
rzuci ziemi skąd nasz Nie damy podrzeć mowy.
Odwracamy się do
Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, Tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Oręży stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski znieść, nie pójdzie żywo w trumnę, na polskie imię za jej cześć podnosi czoła dumnie. Odzyskać ziemię dziadów nóg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Spocznij. Dziękujemy za uwagę. Prosimy o zabranie głosu przez panią dyrektor.
Bardzo duże brawa, bo z tego, co wiem, to mało czasu mieliście na przygotowanie, zanim się ogarnęliście kto, co i jak, ale muszę powiedzieć, że jestem wzruszona, zresztą ja zawsze z okazji takich uroczystości patriotycznych to mam ciary, powiem, gęsią skórkę. Było pięknie, naprawdę bardzo pięknie, poprzez czasy wspólne, albo tak powiem, od czasów historycznych 1918 roku, poprzez czasy współczesne, przeplatane bardzo, bardzo pięknie i bardzo trafnie. Także duże brawa dla Was. Jeszcze większe dla pana Skórskiego, który włożył bardzo dużo wysiłku, nawet na odległość. Zresztą jak zwykle można na panu polegać.
Pani Ala bardzo pomogła.
Pani Ali w takim razie również bardzo serdecznie dziękuję i jeszcze raz poproszę o duże brawa. Nie możemy również zapomnieć o pani Małgorzacie Rybie, która zrobiła przepiękną dekorację zarówno na korytarzu, widzieliście na pewno piękny kotylion biało-czerwony i akcenty o niepodległości i tutaj. Jak zwykle pani Małgosia służy swoją plastyczną ręką, swoim plastycznym umysłem i chylę czoła. Naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Pięknie jak zwykle i wzruszająco. Dziękuję wszystkim uczniom, którzy wzięli udział w Akademii i wszystkim, całej społeczności szkolnej, która przepięknie zaśpiewała hymn i przepięknie zaśpiewaliście rotę.
Jestem naprawdę wzruszona i bardzo dziękuję nauczycielom, którzy mieli rękę na pulsie.